Nadszedł dzień, który dla Radzymina i dla radzymińskiej kultury bardzo dużo znaczy. Żegnamy Mirka Jusińskiego, pracownika, dyrektora Radzymińskiego Ośrodka Kultury i Sportu, który przepracował dla tego miasta czterdzieści pięć lat. Żegnając Mirka, czy szykując dokumenty do rozstania się, zakończenia tej współpracy w związku z przejściem Mirka na emeryturę, zabrakło nam regulaminu do wypłacenia nagrody jubileuszowej. Nasz regulamin nie przewidywał możliwości pracy przez tak długi e, czas. To są oczywiście takie drobne formalności, które bardzo łatwo rozwiązać, ale to pokazuje, jaki kawał życia i jaki ogrom serca Mirek zostawił w tym mieście.
Pierwsze nasze spotkanie było zaraz po wyborach w dziewięćdziesiątym roku, ponieważ wszyscy zostaliśmy radnymi. Ja zostałem radnym w gminie Wołomin, wszyscy byliśmy w Komitecie Obywatelskim Solidarności i tutaj duża grupa, właśnie Jan Wnuk, Jerzy Berta, no a przede wszystkim Mirek Jusiński. Dla mnie Mirosław Jusiński już w latach osiemdziesiątych był człowiekiem, którego podziwiałem z racji jego takiego bezinteresownego zaangażowania w kultywowanie pamięci, przypominanie na każdym kroku o, o, o wielkich wydarzeniach z historii Radzymina, ale również takich zwyczajnych spraw związanych z rozwojem sportu, kultury. I, i nie, nie jest przypadkiem, że on jako młody człowiek już w latach osiemdziesiątych zostaje szefem Domu Kultury w Radzyminie.
O, Mirka Jusińskiego to ja poznałam, kiedy chyba byłam jeszcze w szkole podstawowej. Pamiętam taki rajd na powitanie wiosny, kiedy na rejentówce szkoły spotykały się na właśnie na topieniu marzanny.
Pierwszy raz na topieniu marzanny się spotkałem, bo byłem akurat w lesie.
No i tam chyba po raz pierwszy, jako już taka świadoma osoba, młoda dziewczyna, chyba właśnie w, w ósmej klasie szkoły podstawowej, z tamtego okresu pamiętam Mirka, który grał przy ognisku na gitarze. No i oczywiście wszystkie dziewczyny <laughs> uśmiechały się do niego bardzo serdecznie, bardzo radośnie. No i chyba wiadomo, dlaczego miał ksywkę i ma ksywkę Amor.
Mirek wyglądał jak Amorek, jak był dzieckiem i przez dłuższy czas później. I oczywiście nie jest to żadną tajemnicą, że on przy pomocy tej gitarki, to moim zdaniem uwodził różne kobiety w, w swoim młodszym czasie i takim był Amorkiem. No, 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 no co to by tak kłamał?
Grosza nie mam i nie będę nigdy swego domu miał, ale za to robił będę to, co tylko będę chciał. Dobra.
W tym momencie muszę wrócić w ogóle głęboko jeszcze przed osiemdziesiąty piąty, bo przypominam, że Mirek, zanim został moim dyrektorem, to był kolegą z boiska. Rocznikowo trochę nas dzieli, więc w jednej drużynie nie graliśmy, ale oczywiście wiedziałem, kto to jest Amor, widziałem, z kim gra, widziałem, jak gra, no wtedy dla mnie to taki skrzydłowy guru generalnie.
Kiedy zacząłem chodzić na kółko fotograficzne do dawnego jeszcze ośrodka propagandy i kultury. I to był mój pierwszy kontakt z Mirkiem, aczkolwiek dla mnie to był pan dyrektor.
Pierwszy raz Mirka, czy, czy z Mirkiem, wtedy z panem dyrektorem Jusińskim miałem do czynienia jeszcze jako dzieciak, jak sam korzystałem z usług Ośrodka Kultury i Sportu, wtedy jeszcze Opiku na ulicy Komunalnej, gdzie korzystałem chociażby z nauki gry na pianinie, czy korzystałem z dyskotek, na które jako mały dzieciak przychodziłem jeszcze z babcią, a tak na poważnie z Mirkiem zacząłem współpracować, czy widywać się częściej. Jak zacząłem troszeczkę działać społecznie, podejmowałem inicjatywy, czy to kulturalne, czy, czy zdrowotne, czy inne. One często działy się albo w Ośrodku Kultury i Sportu, albo gdzieś w jego okolicach.
No to was zaskoczę. E, Mirek, może pamiętasz, nasze spotkanie po raz pierwszy odbyło się na moim weselu, bo jak wiesz, wyrwałem ci młodszą koleżankę z bloku, Sylwię, aktualnie nadal moją żonę. E, I jednocześnie pierwsze i dość wesołe spotkanie, bo na jednym e, z jakichś tam e, oczepinowych e, incydentów byłeś jedynym facetem do tej pory, który pocałował mnie w usta. I ja o tym nie wiedziałem. Dopiero jak się zdjęło coś z oczu, byłem strasznie zaskoczony. Także chyba od tego momentu zaiskrzyło i tą chemię przez trzydzieści lat żeśmy tutaj razem tworzyli, oczywiście w temacie sportowym. Naprawdę było nieźle, byłem zaskoczony. <laughs>
Wydaje mi się, jakby to było wczoraj, ale to było siedemnaście lat temu, bo w dwa tysiące piątym roku zaczęłam prowadzić tutaj zajęcia, a Mirek szukał kogoś, żeby poprowadził sekcję taneczną. I pamiętam, że przyszłam i o, z otwartymi ramionami mnie przyjął i powiedział: poprowadź te zajęcia i zrób z tego coś. No i się udało.
Wtedy, kiedyśmy poznaliśmy się w dziewięćdziesiątych latach, na początku dziewięćdziesiątego roku, chcieliśmy, wówczas spotkaliśmy się jako koledzy i żeśmy postanowili, żeby spróbować poprawić atmosferę między kultywowaniem pamięci cudu nad Wisłą w Osowie i cudu nad Wisłą w Radzyminie. To był taki początek naszej, można powiedzieć, ścisłej współpracy trwającej do dzisiaj.
Związani są z tym biegiem i biorą udział. Dzisiaj też to jest Mirosław Jusiński, dyrektor O P I S-u, ale przede wszystkim pan Konrad Rytel, którego naprawdę serdecznie witam na linii startu.
W dziewięćdziesiątym roku jest pierwsza sesja Rady, a w dziewięćdziesiątym drugim roku postanawiamy zorganizować start na cmentarzu w Radzyminie, meta na cmentarzu w Osowie. Niektórzy uważali, że to jest jakiś szalony pomysł. A proszę pamiętać, przecież to trwa trzydzieści lat. A to trwa tylko i wyłącznie dzięki Mirkowi. Kiedyś Mirek postanowił sam pobiec w tym biegu, prawda? I sobie od razu, że tak powiem, zażyczył, że będzie miał numer sto. Ja się y, mówiłem, że ja też na ostatnim kilometrze spróbuję pobiec, bo ja organizowałem y, to start w, Raz-, w Osowie, była meta w Radzyminie. Wtedy właśnie on postanowił. No i y, proszę sobie wyobrazić, że pracowaliśmy w czasach, kiedy nie było internetu, nie było komórki, nie było jak tego, był tak zwany faks. I ja nie będę powtarzał dzisiaj, co ja dostałem od Mirka i to też będę długo pamiętał, jak on mnie uczył obsłużyć faksu. On po prostu do mnie dzwonił, on mi wysyłał coś, ja nie potrafiłem tego odebrać, nie mogłem potwierdzić, że ja to w ogóle odebrałem. I to, to dla mnie jest taka historia, która mi się przypomina zawsze, około piętnastego sierpnia i zawsze mówi, pamiętasz, jak wysyłałem do ciebie faks, albo jak ja ci chciałem odpowiedzieć.
Po jakiejś uroczystości takiej samorządowej, taka spontaniczne przeniesienie się grupy, z, grupy znajomych do mojego domu. No i Mirek powiedział, to ja już tutaj zostaję na zawsze. Oczywiście z tylko sobie, takim z, dla siebie tylko takim specyficznym poczuciem humoru, no bo oczywiście niestety nie mówił tego na serio.
Był festyn w Stolarce Wołomin. My żeśmy organizowali, nasza scena była na nasz sprzęt i były występy Romów. Jeden z czołowych, z czołowych solistów miał wystąpić, spóźnił się około czterdziestu minut. Wreszcie wystąpił, wyszedł, wykonał chyba trzy utwory. No i w tym momencie powiedział, że się żegna, do widzenia, żegnam, byliście wspaniali. A Mirek do, do e, Podszedł do nich i powiedział: nie zapłacę nawet grosza, nie zapłacę. Macie wykonać to, co żeście się podjęli. Macie jeszcze pół godziny albo przynajmniej godzinę do śpiewania, grania. No i w tym momencie solista wyszedł i powiedział: a, widzę, że bardzo chcieliście, żebym jeszcze do, dla was zaśpiewał, więc będziemy bisować i jeszcze zaśpiewamy dla was.
Pamiętam, że byliśmy razem na wyjeździe na Ukrainie właśnie. A pojechaliśmy tak na wymianę, ponieważ później te dzieci przyjechały do nas. I pamiętam, jak ja się wyszykowałam, e, <laughs> e, całe walizki, tam dojechaliśmy, a tam mróz, śnieg pada. I ja to nie wiem, byłam pewna, że nie wiem, gdzie my będziemy mieszkać, w jakichś hotelach, a tam e, dojechaliśmy w nocy e, i tam nie było takiej, nie wiem, cywilizacji. E, mieszkaliśmy w takich domach u bardzo serdecznych ludzi, ale no tam wiele brakowało. I ja tak rano wstałam, bo byłam w tym samym domu co Mirek właśnie. Wyjęłam swoją prostownicę i w ogóle oni tak patrzą na mnie <laughs> dziwnie. Mirek mówi, schowaj to, nie ma prądu. <laughs>
On jest tym głównym motorem i organizatorem wielu, wielu wydarzeń. Proszę pamiętać, że tutaj było już kilkunastu burmistrzów, a ciągle Mirek jest odpowiedzialny i nikt sobie nie wyobraża, i ja też nie, zorganizowanie uroczystości niekoniecznie cudu nad Wisłą. Czy to będzie jedenastego listopada, czy to będzie trzeciego maja, czy to będzie po prostu spotkanie z żołnierzami, kombatantami, seniorami. To wszystko robi Mirek.
Coś się kulturalnego dzieje takiego związane z sportem i z jakąś większą e, wydarzeniem społecznym w Radzyminie, to można być pewien, że palce tam maczał w tym Mirek.
Dla mnie to jest wzór człowieka, symbolu wszystkiego, co najlepsze zrobiono w ostatnich przynajmniej trzydziestu latach Nowej Polski w Radzyminie.
Gdyby nie Mirek, to kulturalnie Radzymin nigdy nie byłby w tym miejscu, w którym jest.
Udzielał się praktycznie, nie tylko teoretycznie, jak to często bywa, że kierownicy różnych ośrodków no, siedzą gdzieś tam na jakichś stanowiskach i, i dyrygują, rozkazują, a Mirek był człowiekiem już wtedy czynu. On był po prostu sam dobrym sportowcem, sam był turystą, doskonale pływał, kierował ośrodkami wypoczynkowymi.
Teraz się nie ma takich ludzi według mnie, którzy y, no, znają co to dane słowo bez czegoś na piśmie. Ja po prostu wiem, że jeżeli on powie, że tak, no to tak będzie.
I jest honorowym, honorowym człowiekiem, to jest, to trzeba powiedzieć.
Tu muszę powiedzieć, że Mirek to była osoba, na którą zawsze można było liczyć. Jeżeli coś słownie zadeklarował, można być było tego pewnym.
Mirek Jusiński jest człowiekiem, który, który nie gada, a jak już postanowi coś, to konsekwentnie realizuje. Nie śpi, nie je, a, a robi, a robi.
Ja tu trafiłem trzydzieści lat temu i No jest to facet, który nigdy mi, mówię nas w aspekcie sportu i różnych rzeczy, które robiliśmy wspólnie, nigdy nie odmówił, zawsze mnie wspierał.
Nigdy, jak go o coś poprosiłam, nie powiedział, że nie, albo później, tylko zawsze był e, dostępny, gotowy do pomocy, e, czy do organizowania jakichś imprez, czy do pomocy dzieciom. Jeżeli prosiłam, że może da radę coś załatwić, żeby wspomógł nas finansowo, czy w jakimś wyjeździe, e, czy dołożył do autokaru, czy zorganizował razem ze mną jakieś warsztaty. Zawsze był na tak, zawsze był na tak.
Dla mnie Mirek będzie zawsze do końca moich dni symbolem aktywnej pracy dla rzecz społeczności lokalnej, swojego kochanego miasta.
Mirek to jest osobowość Radzymina. To nie jest, to nie jest coś takiego, że Mirek Jusiński to jest Mirek Jusiński. Nie, Mirek Jusiński to jest równa się Radzymin. To są dwie rzeczy nierozerwalne z sobą.
Człowiek stąd, tu urodzony, tu działający.
Mirek zawsze, zawsze wszędzie utożsamia się z Radzyminem. Zawsze. On gdzie by nie pojechał, to zawsze będzie miał flagę Radzymina, zawsze będzie miał znaczek Radzymina, zastawi, przyklei.
Jest na pewno ogromnym patriotą i takim prawdziwym radzyminiakiem.
Tak, zakochany w Radzyminie. E, <laughs> I jego tatuaż na ramieniu, czyli herb Radzymina, to i tak samo ma to pewnie wytatuowane w sercu na zawsze.
Ale jako jedyny chyba ma tatuaż na ręku z właśnie godłem Radzymina.
Dla mnie jest y, naprawdę sercem, całym Radzyminiakiem.
Jest silnie moim zdaniem związany z Radzyminem i nic tego, tak jak zresztą tatuażu, z jego serca nie wybije.
No Mirek jest y, szalony po prostu, no i, i, i nerwu straszny.
On po prostu nie bał się podejmować trudnych decyzji.
Mirek był bardzo bezpośredni, jak tam coś nie szło albo coś trzeba rozwiązać, a tam ja go zaraz opierdolę przez telefon i...
Ja też nie należę do jakichś łagodnych ludzi, ale zderzenie nas, naszych charakterów no, daje tylko dobre efekty.
Proszę, zapraszam pana. Jakie sosiki? E, ojca dyrektora, e, mojego ojca Mirosława jest mieć no wesoło. Bardzo dynamicznie zawsze było z ojcem, ale, ale, ale jest co wspominać.
To dzięki niemu mam takie zainteresowania, jakie mam. Zajmuję się tym, czym się zajmuję.
Czuję się zobowiązany, bo jestem w tym momencie tak naprawdę dzięki niemu tutaj i osiągnąłem to, co, co w danej chwili mam i dalej robię.
Bardzo dużo jemu zawdzięczam. Mogę powiedzieć, że e, Bardzo dużo mi przede wszystkim pomógł.
No i zawsze będę pamiętał i będę zawsze Mirkowi wdzięczny za to, co on nie tylko robił, ale czego ja się nauczyłem przez lata współpracy z nim.
No, Mirek jest chyba tutaj w Radzyminie jednym z moich najlepszych przyjaciół.
No na pewno Mirek ma e, miejsce e, no, w moim sercu i na długo zostanie.
Jedyny taki niepowtarzalny.
No i to jest człowiek, którego znam przez całe swoje życie. To jest już N lat, grubo ponad trzydzieści, czterdzieści, nawet nie, nie policzyłem tego nigdy, ale to naprawdę jest już dużo. To Mirek jest jak rodzina przecież już.
Jest to po prostu przyjaciel. Mirek Jusiński jest po prostu, chciałbym, żebym był jego też przyjacielem, bo ja go traktuję zawsze prawie jak swojego brata. Ja uważam, że z nim można wszystko.
No ja nie mogę powiedzieć, że dyrektorem, no bo dyrektorem to jest, ale takim dobrym człowiekiem.
No ja po prostu nie mogę sobie wyobrazić, że Mirek idzie w ogóle na emeryturę. Taki młody, doskonale wysportowany facet idzie na emeryturę i ja wierzę w to, po prostu mu życzę, żeby dalej był taki aktywny. Radzymin ciebie, Mirek, po prostu potrzebuje.
Mirek, życzę ci tego, żebyś zawsze potrafił w tych odpowiednich momentach płakać. Życzę ci też tego, żeby nie opuszczał cię nigdy humor.
Ja myślę, że tylko zdrowia, bo wydaje mi się, że on szczęście to już osiągnął.
No nie wiem, trochę może spokoju. Chociaż nie wiem, czy on będzie umiał tak spokojnie wypoczywać.
I ty nie możesz normalnie nagle powiedzieć, że cię to przestało interesować. Ja nie wierzę w to, że ty odejdziesz na emeryturę tak zwanego dziadka, który będzie gdzieś tam siedział w kącie i narzekał. Ty po prostu musisz dalej być aktywny, musisz dalej pracować. Wierzę, że pan burmistrz nie pozwoli na to, żebyś ty przestał być aktywny w Radzyminie.
Takich słonecznych dni jak dzisiaj, ile tylko można oczywiście.
E, Mirku, jesteś moim przyjacielem i życzę ci na emeryturze dużo spokoju, ale i dużo rozrywki.
Przede wszystkim, żeby odpoczął, ale żeby nie zapominał o Radzyminie.
Życzę Mirkowi, żeby miał czas odpocząć, no, do tego służy emerytura, chociaż przyznam szczerze, nie wyobrażam sobie, żeby długo w takim stanie mógł trwać.
Myślę, że wcześniej czy później będzie chciał za coś się wziąć.
Życzę, żeby miał czas na to, na co nie miał czasu podczas zawodowej pracy. Żeby dobrze się czuł w Radzyminie i żeby następca, osoba, która przyszła do niego do Ośrodka Kultury i Sportu, potrafiła mu dorównać, podejmować równie ciekawe inicjatywy i żeby Mirek mógł na to patrzeć z dumą.
No i żeby ci się ciągle chciało działać.
Jak będzie chciał, to w każdej chwili mogę użyczyć tej fury. <laughs>